Witajcie na kanale Tylko Czytam. Ja mam na imię Monika i dzisiaj porozmawiamy sobie o SEDINUM. Kiedy opowiedziałam Wam o tej książce i o Leszku Hermanie, okazało się, że sporo osób w ogóle nie znało tego autora i stwierdziłam, że być może zbyt krótki był taki filmik przybliżający tylko dosyć z grubsza, o czym są jego książki i czego możemy się spodziewać, czytając tego typu literaturę. I postanowiłam zadedykować panu Leszkowi Hermanowi osobny odcinek, żeby przybliżyć Wam jego twórczość pisarską na tyle, na ile oczywiście będę się czuła na siłach i będę się czuła, na ile będę się czuła kompetentna. Oczywiście będę opowiadać tylko z punktu widzenia czytelnika, czytelniczki i to czytelniczki, nie ukrywam, że bardzo zadowolonej. Była bodajże jedna, jedna tylko jego, jego powieść, która jakby no nie przypadła mi do gustu. Za bardzo była taka sensacyjna i było w niej mało tych wątków takich historycznych. I bohaterami były osoby, o których Wam za chwilę opowiem. Zacznijmy od pierwszej w ogóle, pierwszej książki Leszka Hermana, czyli SEDINUM – Wiadomość z podziemi. Ja nie wiedziałam, że SEDINUM to jest łacińska nazwa Szczecina i cała fabuła jego twórczości jest osadzona głównie w Szczecinie bądź w jego okolicach. Pan Leszek Herman jest architektem, jest szczecinianinem, mieszka w Szczecinie i opowiada o niezwykłych budynkach i miejscach w Szczecinie i na Pomorzu. Prywatnie miłośnik tajemnic historycznych i architektonicznych, historii sztuki, dobrej książki, roweru, jazdy konnej i spotkań przy piwie z przyjaciółmi. Ja zaczęłam czytać tą książkę, wiedząc tylko, że jest tu jakaś tajemnica, trochę historii, jakaś zagadka. No i ja takie książki lubię. Lubię też nawet sięgać w trochę w ciemno, żeby się przekonać, czy ta literatura jest dla mnie, czy nie. I co my tutaj mamy? To jest taka powieść trochę sensacyjna, trochę kryminalna jednak i to, w to wszystko są wplecione wątki historyczne, to znaczy akcja powieści dzieje się tu i teraz, jakby we współczesnej Polsce, ale mamy tutaj dużo odniesień i dużo mm, nawiązań do historii właśnie głównie Szczecina i Pomorza Zachodniego.
W samym centrum Szczecina zapada się parking nie, niedawno wzniesionego biurowca. I ta katastrofa budowlana odsłania podziemia, odsłania piwnice, w których zostaje, zostaje znaleziona mm, niemiecka wojskowa ciężarówka, która niewątpliwie pochodzi z, drugi, z okresu drugiej wojny światowej. No i w ciężarówce oczywiście mamy kierowcę, który nie żyje, i mamy tajemniczą skrzynię na, na pace i jakieś napisy na ścianie. I to jest początek całej tej historii. Przez całą książkę śledzimy opowieści związane z, z nazistowską tajemnicą, z, nie wiem jak to nazwać, Wer, Werwolf, to była chyba jakaś taka organizacja faszystowska. Mamy tam też nawiązanie do książąt pomorskich, Barnimów. Bardzo mi przypomina ten pomysł na prowadzenie swoich opowieści książki pana Macieja Siembiedy. Wprawdzie styl autora jest trochę inny, gdzieś tam one jednak w jakiś sposób mm, przywołują mi na, na myśl książki Macieja Siembiedy, którego zresztą bardzo lubię i cenię. I tak, i tutaj w tej książce mamy troje, poznajemy troje bohaterów, którzy z czasem bardziej się poznają i zacieśniają swoje więzi, znajomość. I jest to architekt Igor, dziennikarka Paulina i Johann, to jest Anglik, trochę pół Anglik, pół Niemiec, spadkobierca takiej lordowskiej, angielskiej fortuny, co też jest bardzo ciekawym wątkiem. I ta trójka bohaterów w jakiś sposób, uzupełniając się nawzajem, próbuje rozwiązać zagadkę i morderstwa, i tej zaginionej ciężarówki. No jest tutaj bardzo fajnie to wszystko poprowadzone. Mamy nawet wątek taki mm, trochę humorystyczny i to jest mama Igora, czyli pani Anna. No po prostu rozmowy i dialogi tych dwojga wzbudzały we mnie bardzo dużo mm, no, wybuchów śmiechu i chichotów nad tą książką. W książce też występują bohaterowie negatywni, ale mnie najbardziej zafascynował właśnie y, sam pomysł na fabułę i jego realizacja. I muszę powiedzieć w ogóle, że z tych wszystkich książek tego całego cyklu ta najbardziej mi się podobała. Jest takim mocnym wprowadzenie w całą, mocnym wprowadzeniem w całą fabułę i potem chce się już czytać kolejne tomy, bo muszę Wam powiedzieć, że zaletą y, książek pisanych przez pana Leszka Hermana jest to, że w kolejnych częściach mamy różne historie, ale mamy tych samych bohaterów i to jest, to jest taka wartość dodana tej całej historii.
Czyli jakby osią jest Paulina, Igor i Johann, ale ciekawostka jest taka, że nie w każdej części oni występują wszyscy razem. Więc oczywiście to nie jest żaden spoiler, bo ja zachęcam Was do przeczytania ty-, tych powieści. Natomiast jakby obowiązkowo zacznijcie od SEDINUM. I tutaj tylko pokrótce pokażę Wam drugą część. Mroczne tajemnice Pomorza odsłania Leszek Herman, mistrz powieści sensacyjnej, i to jest Latarnia Umarłych. Akcja Latarni Umarłych rozgrywa się rok po wydarzeniach opisanych w SEDINUM, Wiadomość z podziemi. Troje młodych ludzi, Paulina, Igor i Johann, zostaje ponownie wplątanych w sensacyjne śledztwo, tym razem dotyczące pewnego morderstwa. Tutaj również mamy nawiązanie do średniowiecza, do historii drugiej wojny światowej, czyli rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty się pojawia. Muszę Wam powiedzieć, że znowu z wielką przyjemnością weszłam w ten świat. Spotykanie tych bohaterów jest tak jakby spotkanie starych znajomych. Nie wszystkie książki pana Leszka w równym stopniu zawierają, zawierają takie ciekawostki historyczne w tej samej ilości, ale zawsze jakieś są. Zawsze są bardzo ciekawe wątki dotyczące architektury i tutaj jakby czuć, że autor jest architektem, zresztą jego główny bohater Igor no, uprawia ten zawód, więc to jest bardzo ciekawe. Ponieważ Paulina jest dziennikarką, więc tutaj też mamy w jego książkach nakreślony świat dziennikarzy, zbierania sensacyjnych informacji, pracy w redakcji. Ostatnia książka, którą mam na półce, to jest Galeon i to jest początek osiemnastego wieku, Zalew Szczeciński, trzysta lat później, fora internetowe, hitlerowski bunkier. Ja tam Wam tylko tak rzucam takie hasła, ponieważ oczywiście no nie jest moim celem, żeby opowiadać Wam o fabule każdej tej książki. Ja mam akurat te trzy, ponieważ Biblię Diabła, Sieci Widma, Zbawiciela, Krzyż Pański i Szachownicę udało mi się wysłuchać albo przeczytać na Legimi. Więc nie kupowałam, ale już jak wiedziałam, że się pojawi Galeon, a jeszcze nie był na Legimi, To musiałam od razu kupić w przedsprzedaży, czy, czy nawet, nie wiem, pierwszego dnia premiery, bo, bo tak bardzo nie mogłam się doczekać po prostu tej historii. I tutaj jakby znowu mamy, yy, mamy yy, Paulinę Weber, yy, Igora Johana, więc yy, to jest bardzo fajne, że tak jak w cyklu u Macieja Siembiedy wracamy do opowieści, gdzie głównym bohaterem jest Jakub Kania, tak samo tutaj u pana Leszka Hermana mamy tych troje bohaterów, którzy no oczywiście mają różne perypetie, później to grono troszkę się tych stałych postaci powiększa. Oczywiście uwielbiam cały czas panią Annę i jej, i jej kąśliwe uwagi i mądrość taką życiową i poczucie humoru, które tutaj nam jakby autor prezentuje. No są to książki oczywiście rozrywkowe, więc tutaj nie ma żadnego drugiego dna, nie spodziewajmy się tutaj jakichś filozoficznych e, rozważań, jakichś, e, nie wiem, mądrości życiowych. Ale uważam, że jest to bardzo dobra rozrywka, jeżeli ktoś lubi mm, książki z historią w tle, no bo nie są to książki historyczne, tak jak wspomniałam, one się dzieją współcześnie, bohaterowie są z krwi i kości, mieszkają w Szczecinie bądź w okolicach, bądź tak jak Johann w ogóle za granicą. Ale walorem jest chęć dzielenia się autora z nami swoją wiedzą, swoją ym, miłością do Szczecina, swoją znajomością historii. No i tym, że jednak udaje mu się tak nas wciągnąć w tą opowieść, że nawet nie wiem, nie wiemy kiedy, a znajdujemy się na ostatniej stronie, a stron jest siedemset dziewięćdziesiąt osiem, czyli prawie osiemset stron. Jest to naprawdę cegła i w żadnym momencie czytania tej książki nie czułam się znudzona, więc jeżeli, em, mówię, interesują Was książki z historią w tle, to Leszek Herman, SEDINUM, gorąco polecam. No i to jest wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Taka luźna pogadanka, do której y, zachęciły mnie Wasze komentarze i to, że wiele osób spotkało się z tym autorem pierwszy raz. Książki są wydawane przez wydawnictwo Muza y, i ta y, najnowsza pojawiła się na rynku chyba jesienią ubiegłego roku. Także przypominam, SEDINUM, Latarnia Umarłych, Biblia Diabła, Zbawiciel Krzyż Pański, Szachownica i Galeon. Do zobaczenia. Cześć!